Taki króciutki filmik instruktażowy, jak wymienić laser w odtwarzaczu Denon S trzysta dwa. Generalnie mam już go rozkręconego, a chodzi właśnie o ten tutaj element. Zdarza się, że jak już są jakieś tam wiekowe sprzęty, przestają po prostu czytać płyty i wówczas można kilka rzeczy zrobić z takim laserem. Jedna rzecz, no to oczywiście jak już dojdziemy do tego, nie zamontowany tutaj w napędzie. Jedna rzecz, jaką możemy zrobić, to po pierwsze przeczyścić, spróbować, czy, czy działa. Druga rzecz, jaką możemy zrobić, to w tym laserze tutaj, czekajcie, bo patrzę przez ten telefon, muszę sobie zerknąć, gdzie to są te potencjometry. O, tutaj są takie mm, dwa potencjometry. Ej, złapię ostrość. No i skup się. O, tutaj są te dwa potencjometry, które fabrycznie są ustawione, żeby ten laser miał odpowiednią y, moc. I jak przestaje laser czytać płyty, wówczas te potencjometry można delikatnie, przekręcając zgodnie z ruchem wskazówki zegara, obrócić w prawo dosłownie o milimetr, żeby zwiększyć tą moc lasera, ale tutaj nie można przesadzić, bo no, fabryka to ustawiła w konkretny, a nie inny sposób. A jeżeli to już nie pomoże, no to ta część raczej jest już do wymiany. I na AliExpress dzisiaj właśnie przyszła nowa część z Chin po miesiącu czekania. Przyszło takie tutaj małe ustrojstwo, które za chwilę będzie zamontowane i mam nadzieję, że po montażu tego będzie działało. Także ja się zabieram do montowania. Generalnie no, kręcę filmik od samego montażu, bo y, robiąc czynności, <laughs> opuszczając sobie ten film od tyłu, ktoś będzie wiedział, jak ma to po prostu rozmontować. Więc yy, zaczynam tutaj sobie składanie. No, mam nadzieję, że to będzie jakoś w miarę dla wszystkich dobrze widoczne. Yy, ten laser ma tutaj dwie prowadnice. W te prowadnice yy, będą włożone te yy, metalowe wałeczki. Zaczniemy od tego wałeczka, który jest razem tutaj z takim elementem prowadzącym. Najpierw to trzeba włożyć tu, w taki sposób.
A potem ten wałeczek, czy widać, o, przetykamy delikatnie. Wszystko jest tu precyzyjnie spasowane, więc o, jest już przetknięte. Drugi wałeczek to nie jest kółko, więc to będzie i tak możliwe do włożenia. To, co tutaj widzicie, to jest element stojaczka, na którym leży telefon, ale tak to musi być, żebyście wiedzieli, w jaki sposób ja to tutaj wkładam. Więc teraz tak, to montujemy w taki sposób, że o, tutaj jest taka zębatka, musi być to spasowane i tu wejść w tą małą dziurkę. Także pomalutku włożymy. O, ten element tu pasuje i tu robimy analogicznie. Wszystko jest bardzo delikatne. Tak to było tu pod spodem. Sobie nawet odsuniemy delikatnie. To jest, słuchajcie, to jest wszystko ruchome, więc yy, nie musicie się bać tego sobie delikatnie odsunąć, bo jeszcze nie jest to skręcone. Za chwilę będziemy to skręcać. Ale ten wałeczek musi nam tutaj, no, fajnie, że tak pokazuję, w tym miejscu musi nam ładnie tutaj wejść. O. I tu w tym miejscu opiera się na takich sprężynkach. Jak tutaj już. O, tu wskoczyło ładnie. I tu jest na, też na takich sprężynkach. To też ma tutaj swoje miejsce. Jak już jest umocowane, to tu delikatnie na tych sprężynkach, zobaczcie, chodzi. A jak się przesuwa, to tutaj też chodzi. Dobra, zanim zapnę tą taśmę, która tutaj podaje nam na płytę, to mamy tutaj taki element, który nam przytrzymuje.
Nie, dobrze, dobrze. Ok. I zwróćcie uwagę, te śrubeczki. Wkładamy do środeczka. A właśnie, warto znaleźć sobie odpowiedni rozmiar śrubokrętu. Tutaj używam Philipsa jedynkę, a że robię tak to dosyć sobie na szybko. Się nie, nie przygotowałem i nie mam Philipsa jedynki, który by miał namagnesowaną końcówkę. A jak się tutaj gdzieś śrubkę zgubi, to czy potem trzeba obracać sprzętem bez sensu. O, jest elegancko, wszystko się rusza ładnie, nie ma żadnych tutaj ten delikatnie tutaj chodzi na tych sprężynkach, tak właśnie ma być. Dokręcamy, ale nie za mocno, żeby nie przekręcić śruby, to są jednak delikatne sprzęty. A żeby mi nie uciekała ten, no to malutkie magneśniki dynamometryczne. No, gdzie tam dynamometryczne? Ojej, malutkie magnesiki na końcu ten i mamy zamontowany mamy zamontowany tutaj laser. Dobra. I teraz tutaj delikatnie odsuwamy tą czarną zawleczkę. Ja zaraz zrobię tutaj może zbliżenie. O. Teraz musimy delikatnie to otworzyć. O, mamy teraz to otwarte. Wam pokażę na tym starym, co żeśmy go wymieniali. Otwieramy delikatne wejście dla tej taśmy. Jak mamy to otwarte, to tutaj wyostrz. Z tej strony jest taka delikatna szczelina. Tutaj. O, teraz ją lepiej widać. Tutaj jest delikatna szczelina i w tą szczelinę musimy wsunąć taśmę. A jak ją wsuniemy już, to wówczas z powrotem zaciskamy ten element do mocowania taśmy. Więc ciężko się nagrywa. Jednocześnie tutaj cokolwiek montuję, ale chcę Wam to pokazać, że wsuwam tą taśmę. Tutaj sobie napęd pójdzie do końca. O, sama tutaj praktycznie ładnie skoczyła. Dobrze. O.
Dobra, czekajcie, muszę to odstawić i dwoma rękami sobie tą taśmę zacisnąć równiutko, żeby weszła, żeby się dobrze zamocowała z dwóch stron. O, o i siedzi, jest pewne mocowanie. Dobrze, jak już mamy to zrobione, no to wówczas możemy sobie założyć osłonkę. Zauważcie, że kieszeń jest wysunięta. Jest wysunięta po to, żebyśmy mieli tutaj dobre dojście do tych elementów, żeby móc tutaj rozkręcić, bo powiem szczerze, nie wiem, jak tą kieszeń, w jaki sposób tą kieszeń wysunąć, nie mając tego czegoś podłączonego pod prąd. Dlatego normalnie włączając urządzenie zrobiłem wysunięcie tej kieszeni. Ale teraz zamontujemy sobie tutaj tą osłonkę na ten napęd. I on się wkłada tutaj i jest mocowana na dwie takie oto śrubeczki. Zaraz zobaczycie, w jakich miejscach one są. Jedna idzie tutaj. Dobrze. A druga śrubka idzie tu w to miejsce. Ok. I mając już tak zmontowanego tego Denonka, za chwilę pójdę podłączyć sobie go i sprawdzimy, czy zagada po prostu, czy będzie to działało.
Co, co, co? Nie słucham.
Dobra, testujemy, jak to wyszło. Wczytuję. No i nie gra.
Posłuchamy, zaśpiewamy. Posłuchamy, zaśpiewamy, literę A
Dobra.
Posłuchamy.
Płytę D V D, co miałem, nie czytał. Zobaczymy, jak poleci jeszcze płyta wideo C D. Też klasyka gatunku, film Race. Zobaczymy, czy tam odpali. Audio odpalił C D. Zobaczymy teraz wideo C D, czy da sobie radę. O, pokazuje dysk error. Ten sprzęt ma swoje maniery. Widzę, że nawet to, że ma napęd optyczny nowy, nowy laser tutaj na niewiele się zdaje. O, coś ruszyło. Aha. O, ruszyło. Dobra. Dobra, to tyle z testów. Teraz Wam pokażę, jak to trzeba złożyć z powrotem. Dobra. Więc tak. Składanie zaczynamy od tego elementu. Wkładamy delikatnie tak. Przesuwamy, żeby się tutaj złapało. I lepiej zacząć od tych śrubek z tyłu. Więc te wszystkie czarne śrubki od tej obudowy. Śrubki mocujemy tu, tu i tu. Więc efekt jest średnio zadowalający, że tak powiem połowiczny. Po wymianie lasera, po wymianie tego lasera czyta płyty C D, czyta ładnie płyty wideo C D, a płyty D V D, które powinny ruszyć, nie ruszyły. Teraz tutaj przyłożymy. Analogicznie z drugiej strony.
Jak już mamy zrobioną tą górę, wówczas się zajmujemy bokami. Przekręcimy sobie. Już mam to na plecach. Tak powiem, to wsuniemy sobie drugi. O, w ten sposób. Wsuwamy tutaj. Tak delikatnie on wskakuje na miejsce. No i teraz przykręcamy sobie w tych czterech miejscach. Cztery śrubki nam akurat zostały. Także jak będziecie sobie ten sprzęt rozkręcać, po to chociażby, żeby zmodyfikować te potencjometry albo przeczyścić napęd, to puścicie sobie ten filmik od tyłu i będziecie wiedzieli, jak to rozkręcić, żeby dostać się do tego napędu, który dzisiaj tutaj wymieniliśmy. Warto znaleźć sobie dosyć duży stół, żeby odpowiednio porozkładać sobie śrubki, żeby nic nie poginęło. A na tym stole warto też rozłożyć sobie jakiś kocyk, coś generalnie miękkiego, jakąś narzutę, ale najlepiej kocyk, bez długiego włosia oczywiście, po to, że jak sobie tak obracamy i opieramy ten sprzęt o stół, to wtedy na takim miękkim kocu się nie ryszy. No i sprzęt mamy skręcony.